La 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 la. Siemanko, witajcie moi kochani. Dzisiejszy challenge jest bardzo prosty. Aktualnie mam najwyższe ustawienia w grze, najwyższą rozdzielczość, natomiast po każdej przegranej rundzie będę sobie te y, ustawienia po prostu zmieniał o jeden, co niestety też będzie bardzo przykre, bo w momencie, gdy na przykład teraz jestem przyzwyczajony ogólnie do tych ustawień, to po każdej przegranej rundzie będę musiał od początku na szybko przyzwyczaić się do tych nowych ustawień gry, nie? Także zostawcie proszę łapkę w górę i zaczynamy. Szczerze mówiąc, najlepiej, najlepiej i dla odcinka, który właśnie nagrywam, i dla mnie byłoby po prostu nie zmieniać tej rozdzielczości. Ona jest najlepsza po prostu dla oka i tyle. Zaczynamy. Niestety też na mój minus mapka jest taka, że jej zupełnie nie znam, ale jest bardzo fajna. Bardzo fajna, naprawdę bardzo fajna. Został nam tylko jeszcze jeden gościu i przed chwilą niestety grałem meczyk i trafiłem na cheaterów, więc pomyślałem sobie, że jest coś nie tak już z moim kontem. Ale widzę, że z tym gościem też coś było nie tak. No, zobaczymy, jak dzisiejszy dzień, yy, dzisiejszy meczyk będzie wyglądał. Dajcie też proszę znać, yy, jak podoba wam się taki format, jaki robię teraz, czyli codziennie jakiś filmik, wczoraj też był vlog. Wow, thank you man. No i zobaczymy, na jakiej rozdzielczości yy, skończymy. No, powiem wam tak, C S jest naprawdę świetną grą, jeśli ma się... O kurde, on ma chyba skauta, jeśli ma się, jeśli ma się do tego zajawkę. Dobra, nie będę ryzykował, bo oczywiście w większości challenge'y chodzi o to, aby nie przegrać meczu. No nie wiem, jaki challenge musiałbym sobie dać, aby, aby na siłę przegrać mecz. Dobra, jest gitarka. Nie musimy ponownie zmieniać rozdzielczości, jest bardzo fajnie. I otwieram tabelę, także tym bardziej możecie zostawić łapkę w górę i standardowo jeszcze, standardowo komentarz jeszcze, e, co mogę nagrać w jakimś kolejnym odcinku, nie? Napiszcie też proszę, czy chcielibyście może jakieś skrzyneczki, bo mógłbym w końcu nagrywać na przykład jakieś dłuższe openingi, openingi z widzami. Kurde, co ja robię? Czemu ja się tak wychylam? Widzicie, to jest właśnie ten problem nagrywających, że w momencie, gdy ja szybko mówię, to szybko też się poruszam po mapie. A akurat w C S-ie szybkość nie jest zawsze dobra, nie? Czasem warto po prostu poczekać, wyczekać gościa i tak dalej, i tak dalej. Zostało w dalszym momencie dwóch na dwóch. I nie wiem, to był taki mega w, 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 nie fart, skill, skill. Ja słuchajcie, muszę się też nauczyć zamieniać niektóre rzeczy, ale troszeczkę mnie to też rozjuszyło. Oj, nie jest to dobre miejsce. Dobra, widziałem, jak zaskoczył. Czy mam jakieś granaty? Mam granat. Rzucimy. Aj. Nie udało się, ale wydaje mi się, że musimy mieć teraz mega pecha, jeśli byśmy to przegrali.
Czuję się, kurde, w jaki, jakbym był w jakimś filmie. Ale nie, no jest gitarka. Nie, no słuchajcie, tak się właśnie to powinno robić. Naprawdę, jak się skończy na tym, że odcinek polega, żeby zmieniać rozdzielczość po każdej przegranej rundzie, a ja nie zmienię ani razu rozdzielczości, to będzie naprawdę coś bardzo fajnego. No, ja to w ogóle, słuchajcie, za każdym razem będę powtarzał, że ten kanał i filmiki na tym kanale to jest trochę terapia dla mnie, nie? Ponieważ tutaj mogę sobie naprawdę nagrywać cokolwiek dokładnie chcę. Na główny kanał ktoś by mógł się zapytać, to co, na głównym kanale nie możesz nagrywać tego, czego chcesz? Też mogę oczywiście, tylko muszę się bardziej zastanawiać, czy to będzie ciekawe, bo jednak tam już jest wyższa poprzeczka, nie? Postawiona. Zależy mi, żeby to naprawdę było bardzo ciekawe. A tutaj też mi zależy, ale nie aż tak bardzo, nie? Ojojoj, bardzo słabo się wychyliłem, ale widzę, że ten gościu jest też obity, nie? Napiszę mu dla swojego, że minus siedemdziesiąt sześć miał. Także no. Zobaczmy teraz, co się podzieje. Kurczę, ale naprawdę bardzo się cieszę, że mogę coś takiego właśnie nagrać. Zobaczmy, co się podzieje i czy będziemy musieli, będziemy musieli po raz pierwszy zmienić rozdzielczość. I tu niestety mamy problem, ponieważ możliwe, że teraz będą chwilowo lagi, ale teraz właśnie wraz ze zmianą rozdzielczości troszeczkę zmienia się też układ zmiany myszki i tak dalej, i tak dalej. Więc może być to problematyczne. Ale zagrajmy sobie fulla, bo mamy pieniążki. Zaginamy rękawy i jakaś teraz taktyka musi wlecieć potężna, bo oni mają na pewno pieniądze teraz. Oj, no właśnie. I wykorzystują to. I wykorzystują to i boję się, że przez coś takiego drugi raz będę musiał zmienić rozdzielczość za chwilę. Dobra, tego myślę się nie spodziewają. Dobra. No nie, ale widzieliście, jaki to był pech? Dobra, już zmieniam rozdzielczość na jeszcze niższą. To jest akurat bardzo niefajna rozdzielczość, ta, na którą teraz zmieniłem. Ale to był taki niefart, bo miałem nad nim przewagę, tylko to już po prostu animacja w grze mi to wszystko spowolniła. I wiem, jakkolwiek słaba wymówka by to nie była, bo pewnie tak to brzmi, to jest to prawdą. Prawdą tak czy siak. Dobra, spróbujmy teraz zrobić coś takiego. Kurde no. I zno- no nie, znowu to samo. Ja nie mogę tak grać. Ja nie mogę tak grać, bo ten gościu, bez urazy, ale ten gościu uważam, że z tą snajperką w tej rundzie nic tutaj nie zdziała. Także może być naprawdę potężny problem. Co on robi? Zdradził już swoją pozycję? Nie wiem, słuchajcie. Ja po prostu, o, odpaliłem sobie jakiś filmik, który mi się wyświetlił. Sprawdzę sobie po prostu, ile mój vlog ma wyświetleń. O, w czterdzieści cztery minuty ma około...
Czy wy
Szczerze, bardzo fajny wynik. Bardzo fajny wynik.
Uspem go dobił. Wygrał rundę. Nice man, very good. Fajnie, nie musimy zmienić rozdzielczości. Chociaż wolałbym szczerze grać na trochę innej. Nawet wolałbym teraz grać na niższej e, niż na tej, bo to jest taka bardzo specyficzna. No, jestem w ogóle ciekaw, czy duża będzie różnica, wiecie, na filmie, nie? To jest w ogóle, kurczę, dobra mapa pod jakieś snajperki. Dobra. Tu jestem nietknięty dosłownie, a gościu zaplantował już bombę. Ej, naprawdę ładnie to zrobili. Ja byłem pewien, że tam dwóch stoi. No, no. No nie wiem, teraz takie typowe jeden na jeden. I on ma też bardzo dużą przewagę. Bardzo dużą, bo nie wie, z której strony ja wyjdę. No nie! Musiałem tak zrobić, bo niestety jeszcze nie miałem defuse'a. No, niby tutaj powiedziałem, że... A teraz ta rozdzielczość. Że niby to lepiej, jakby była inna rozdzielczość, ale teraz to dopiero zaczną się schody. Bo to też nie jest rozdzielczość, którą lubię. Te wszystkie jakieś kończące się na tysiąc trzysta, to są jakieś dziwne bardzo rozdzielczości, ale spróbujmy zrobić to samo co wcześniej, tylko z inną bronią, nie? No i zostałem sam na dwóch. Oj, oj, oj. I jeszcze ja akurat snajperkę kupiłem, no to też ładnie, nie? Nie wiem, czy on strzelił, bo mnie widział. Czy tak po prostu. Dobra, mam digla. Spróbujemy coś ugrać z tym diglem, nie? No bo nie ma tak naprawdę innej możliwości tutaj. Dobra, to było bardzo ciężkie do ugrania i teraz mamy typową rozdzielczość H D. Typowa rozdzielczość H D. Wydaje mi się, że właśnie tutaj wiecie co? Tu nie ma czegoś takiego teraz jak brak skupienia, że my teraz przegrywamy, bo po prostu nie mogę się skupić czy coś, tylko jak za każdym razem jest inna rozdzielczość, to właśnie dzieje się to, co mówiłem na początku filmu, nie? Czyli po prostu trzeba się od początku przyzwyczaić, że taki ruch myszką to już nie jest ta animacja co wcześniej, tylko jest to po prostu już inaczej, bo każda rozdzielczość niestety daje trochę inne możliwości. Dobra, gościu wydaje mi się, że już jest mocno obity. Dobra. Ja tutaj spróbuję troszeczkę przytrzymać. Dalej jest dwóch na dwóch. Ja jestem sam na dwóch, to oni zaraz mi...
Ach, no właśnie. Dobra, i teraz jest ostatnia rozdzielczość z H D, potem przechodzimy na cztery na trzy, co będzie jeszcze większą masakrą. I w ogóle ja już teraz widzę ogólnie obraz w takim kwadracie, nie? Jest naprawdę zeskalowany i mam ogólnie już czarne paski z, po każdej ze stron, nie? Wy widzę, że widzicie go normalnie. Także no, co tu by kupić? Co tu by kupić? Kupmy po prostu to, no. Ojejku. I widzę, że herce też już spadły. Także teraz czym niższa rozdzielczość, tym jeszcze gorzej, nie? Nie wiem w sumie, co tutaj robić. Dobra, to było dobre. A, i zostałem jeszcze sam na dwóch. No oczywiście. Znaczy sam na jeden. Dobra. Słyszałem cię, gościu. Gdzie ty jesteś? Ej, dobra, jak on się ukrywa przede mną, widzieliście to? Ja nie mogę, ile tu jest w ogóle wyjść. Nie, no tak nie może być. Coś czuję, że mogę to przegrać. No nie. Gdzie on był? Ale strasznie mnie irytuje takie sytuacje. To jest taki typowy kamper. No ale liczy się wynik ostatecznie, nie? Ale bardzo mi się to nie podoba. I teraz niestety będzie tak naprawdę największy przełom, ponieważ muszę zmienić teraz cztery na trzy. Pewnie... A nie, szybko zeszło. Dobra, mamy teraz rozdzielczość cztery na trzy. W sumie fajnie to wygląda. Nie powiem, że nie. Mamy akacza. Dobra. cztery na trzy akurat to jest rozdzielczość, którą bardzo lubię. I mam nadzieję też, że sporo uda się na tym zyskać. Dużo F P S-ków. No. To jest właśnie to, co kocham. Bardzo jest obity. Ojejku, jak on jest obity. On ma dosłownie mega, mega loła. I pięknie. I nie musimy już zmieniać rozdzielczości. I słuchajcie, o to chyba chodzi, nie? Także fajnie. No i też fajnie by było w sumie wygrać jakikolwiek mecz na odcinku. Znaczy, oczywiście zagramy sobie tylko ten mecz, natomiast póki co w dalszym ciągu przegrywamy, nie? Także no, zobaczmy. Spróbuję w sumie powtórzyć tą sytuację, co było wcześniej. Bo w sumie czemu nie? Ale widzę, że... Oj. Widzę, że oni tutaj bardzo agresywnie grają. Proszę, nie giń. Ogarnij się, chłopie.
Dobra, ładnie. Ładnie, jesteśmy dwóch na jednego. Nie. Kurde, znowu to samo. Nie wiem, to, to jest taki kamper, tak nienawidzę takich gości. Nie wiem, mógłbym mu dać fake info, że maloła, to może by go to jakoś zmotywowało. Za drzwiami po prostu się chowa. Nie wiem dokładnie jeszcze gdzie, ale wiem na pewno, że no tak, trzeba zmienić rozdzielczość i jest to teraz bardzo ważna runda, bo... No bo nie możemy zremisować, musimy wygrać po prostu, pokazać swoją dominację. I o to tak naprawdę chodzi, nie? A, kupię jeszcze Zeusa. Co mi tam? A, rzucaj mi flesza. Tak, stary. Ej, dobra, nie wiem, czy on odpalił jakieś haksy, czy o co chodzi, bo bardzo mnie to dziwi, co on właśnie robi, nie? I to jeszcze ma taki też idealny movement, bo to jest ten kamper, nie? Dwa ostatnie fragi, które strzelił z tej pompy, nie? Co się skampił, one były jak najbardziej w sumie dobre, tylko skąd miał pojęcie o takim movemencie? Dobra, przegraliśmy rundę, teraz tak naprawdę jest najważniejsza runda, bo no albo będzie remis, albo to po prostu przegramy. A nie chciałbym, żeby to był po prostu odcinek, w którym przegrywamy. Nie może tak być. Kupuję skauta i zobaczymy, co się zadzieje, nie? Po prostu. Zobaczmy. Ja tutaj naprawdę na spokojnie trzeba, bardzo na spokojnie. O, widzę, że to już jest w ogóle takie typowe cztery na trzy. No wychyl się, skubańcu, co będziesz kampił cały czas? Ale widzicie, taki typowy kamper, no. Typowy, nie ma bardziej typowych kamperów. No. Wychylił się i nie ma go. Dobra, zostałem sam na dwóch. Znaczy sam na jednego. Jeden na jeden jest po prostu. Minus zero, no to super. To będzie pewnie znowu ten kamper. Ja nie wiem, słuchajcie. Skąd on bierze te miejscówki? Nie! Nie wierzę, że tak to się zakończyło. Dlaczego ten Deagle musi mieć taki odrzut? Ja nie mogę. Dobra, słuchajcie, widzimy się już jutro. Dzięki bardzo za zatrzymanie mi towarzystwa do końca. Zostawcie proszę suba i łapkę w górę. Ja chcę tylko jeszcze tylko zobaczyć tak na koniec, jakie to były rangi. Nie wierzę, że można przegrać w taki łatwy sposób. No nie wierzę po prostu. Jakie to były rangi? Może unrankedy? Okej, podobne, dobra. Trzymajcie się, widzimy się jutro. Siemanko.